Ford T. Opis, dane techniczne, ciekawostki i historia. Produkowano od 1908 do 1927 roku, Ford T stał się samochodem, który zmienił podejście, spojrzenie na motoryzację, ogólnie na samochody. Okazało się, że te samochody to pojazdy, które nie sprawiają aż tak dużo problemów, potrafią być stosunkowo tanie, niezawodne. Ich zakup i co ważniejsze, na przykład zakup części zamiennych nie jest czymś trudnym i to wszystko spowodowało, że te samochody stały się popularniejsze. I Ford T miał tutaj swój gigantyczny udział. Dzięki temu, że ten samochód był produkowany w bardzo dużych ilościach, za stosunkowo niskie pieniądze, pozwolił zdobyć gigantyczną rzeszę klientów i niejako wprowadzić te samochody w sposób przebojowy wręcz można powiedzieć, do zwykłych domów. Może nie aż tak zwykłych, ale jednak samochody do czasu Forda T i jego gigantycznej popularności były czymś bardzo, bardzo luksusowym, drogim i dziwnym. Czymś, co nie mogło się tak łatwo przyjąć. Ford T był jednym z tych gigantycznych kamyczków, można było powiedzieć głazów, które spowodowały, że samochody stały się czymś popularnym i czymś, co stało się zwykłym, normalnym przedmiotem zwykłego, codziennego użytku. I w końcu spowodowało, że bez samochodów najczęściej nie jesteśmy w stanie wyobrazić sobie w ogóle życia. Przez 19 lat produkcji wyprodukowano ponad 15 milionów egzemplarzy i Ford T należy do jednych z tych samochodów, które powstały w największej ilości egzemplarzy. Może teraz kilka spraw technicznych. A był to samochód oczywiście oparty na ramie, do której przymocowywano całe wyposażenie, silnik i całą resztę elementów. Silnik miał pojemność 2,9 litra, 4 cylindry, był to silnik osiągający moc około 22,5 konia mechanicznego przy 1600 obrotów na minutę. Więc ta moc wcale nie była taka niska. Do tego 112,5 Nm przy 900 obrotach, więc Ford T wcale nie był samochodem słabym. Zwłaszcza kiedy spojrzymy na jego masę, która zawierała się od 540 do 700 kg. Jednostka napędowa to był bardzo nowoczesny silnik. Na przykład blok silnika był odlewany w całości. Tutaj już nie było tych bloków, kilku bloków, który każdy należał do odrębnych cylindrów. Do tego zastosowano bardzo nowoczesny osprzęt, prądnicę, elektryczny rozrusznik. Ogólnie cały Ford T to była bardzo nowoczesna konstrukcja, patrząc w porównaniu z innymi pojazdami.
Oczywiście nie był to najnowocześniejszy pojazd wówczas, nie miał tych wszystkich najnowocześniejszych rozwiązań, jakie dało się wówczas zastosować, ale nie dało się połączyć odpowiedniej ceny, odpowiedniej ilości wyprodukowanych egzemplarzy z tymi najnowocześniejszymi rozwiązaniami. Ford T stanowił przełom, łącząc te wszystkie elementy. Odpowiednią cenę, odpowiednią nowoczesność i odpowiednią wytrzymałość. Jeśli chodzi o osiągi, to one również były bardzo dobre. Prędkość maksymalna około 68 km na godzinę, czyli naprawdę dużo. Spalanie w zakresie od 10 do 15 litrów też było czymś dosyć ekonomicznym. Te samochody wówczas potrafiły spalać znacznie więcej. Do tego bardzo fajne właściwości jezdne. Oczywiście nie mówię tutaj o jakimś komforcie, czy też o właściwościach dotyczących prowadzenia tego pojazdu, ponieważ one były dosyć średnie, chociaż nie, przepraszam, jak na ówczesne czasy były bardzo dobre. Tutaj chodzi o inne właściwości, ponieważ ten samochód dzięki na przykład bardzo dużemu skokowi zawieszenia, do tego pneumatycznym oponom, potrafił zapewnić naprawdę fajny komfort w porównaniu z innymi pojazdami. Do tego w bardzo dobry sposób sprawdzał się, jeśli chodzi o pokonywanie trudniejszych warunków na drodze. Błoto, grząskie drogi, ogólnie dziury i wyboje, czyli coś, co wówczas było czymś powszechnym, w wykonaniu Forda T było pokonywane bardzo sprawnie, może nie aż tak komfortowo, ale sprawnie. Chodziło o to, że wówczas tych dróg, ta sieć tych dróg nie była tak mocno rozwinięta jak dzisiaj. To nie było tak jak dzisiaj, że ten asfalt czy też drogi utwardzone były doprowadzone wszędzie. Dlatego samochody wówczas musiały być również dosyć dobre, jeśli chodzi o właściwości terenowe. A Ford T w porównaniu do tych innych pojazdów, z którymi konkurował, miał te właściwości na naprawdę fajnym poziomie. Dzięki temu mógł dojechać w inne miejsca, w trudniejsze, w mniej dostępne miejsca niż jego konkurencja, co również mocno wpływało na jego popularność. Był to samochód bardzo wielozadaniowy, bardzo dobrze sprawdzający się i jako samochód, który dowiezie cię do miasta, pozwoli tam zawieźć całą twoją rodzinę, ale też na przykład twoje towary, ale pozwoli też wrócić do twojego domu po drogach, po których do tej pory albo się chodziło na nogach, albo też transport był realizowany poprzez konie.
Ford T był produkowany w kilku wersjach nadwoziowych: dwu-, trzy-, czterodrzwiowy Touring, dwu-, czterodrzwiowy sedan, kilka wersji roadstera, furgonu. Oczywiście nie powstawały one wszystkie równocześnie, tylko w różnych okresach, ale jednak te możliwości zakupu odpowiedniego rodzaju nadwozia były na tyle szerokie, że każdy mógł znaleźć coś dla siebie. Kolejną rzeczą jest skrzynia biegów. Ta miała dwa przełożenia i to prowadzenie było dosyć ciekawe, ponieważ były tam trzy pedały. Ten po lewej służył do poruszania się do przodu, środkowy do poruszania się do tyłu, a prawy był tym hamulcem, tak zwanym hamulcem zasadniczym. A szybkość była realizowana za pomocą manetki przy kierownicy. Więc to sterowanie, prowadzenie było dosyć mocno różniące się od tego, do czego jesteśmy przyzwyczajeni. Nie byłoby dla nas zbyt intuicyjne. Więc tak, wciskamy lewy pedał do końca i w ten sposób wrzucamy pierwszy bieg. Puszczając go całkowicie, załączamy drugi bieg. Gdy na przykład naciśniemy środkowy, ten służący do jazdy do tyłu, Ford T zwalnia, aż się nie zatrzyma i nie ruszy do tyłu po tym zatrzymaniu. I wtedy również naciskając lewy mogliśmy go zatrzymać i ruszyć do przodu. Troszkę skomplikowane, ale nie aż tak bardzo, jakby się to mogło wydawać. Wówczas było to coś, co na przykład ułatwiało poruszanie się w grząskim terenie. Ale kolejna sprawa dotycząca budowy Forda T była równie potrzebna dla wielu odbiorców, ponieważ piasty, tylnie piasty były w Fordzie T w ten sposób zaprojektowane, że po podniesieniu tyłu tego pojazdu, po ściągnięciu kół, mogły służyć na przykład do napędu maszyn rolniczych, czy też ogólnie do napędu maszyn. Wystarczyło założyć pas transmisyjny, odpalić Forda T i za pomocą tylnych piast napędzać na przykład jakąś młócarnię, sieczkarnię czy jakiekolwiek inne urządzenie. Pamiętajmy, że to jeszcze okres, kiedy te urządzenia nie posiadały na przykład jakiegoś zasilania elektrycznego własnego silnika, no albo w ogóle nie miano dostępu do tego zasilania. A na przykład Ford T mógł dojechać na to pole, wystarczyło podnieść jego tył i mógł służyć do napędu jakiejś maszyny, jakiegoś urządzenia. Później ściągaliśmy pas transmisyjny, zakładaliśmy koła i mogliśmy wracać do domu. Kolejną ważną sprawą jest kolor, ponieważ najczęściej się mówi, że Ford T był produkowany wyłącznie w kolorze czarnym. Ale nie do końca jest to prawda, ponieważ do 1913 roku można było zamówić Forda T w innych kolorach. Oczywiście powstało tych egzemplarzy bardzo niedużo i naprawdę niewielka ich tylko część dotrwała do dzisiejszych czasów. Później Od 1913 do 1926 roku Ford T powstawał właśnie tylko jako czarny samochód. W tym ostatnim, przedostatnim roku produkcji również można było zamówić inne kolory. Ale już następca Forda T, Ford A, był produkowany w kolorach, czterech kolorach, jeśli dobrze pamiętam. O nim też kiedyś będzie, ale chyba cztery kolory i żaden z nich nie był to kolor czarny. Więc jednak dało się kupić Forda T w innym kolorze, tylko nie zawsze i w małej ilości. Po prostu ten kolor czarny był najbardziej odpowiedni, jeśli chodzi o ten samochód, dlatego tak na niego postawiono. Nie powiedziałem o długości, ta wynosiła 3,40 m, szerokość 1,67 m, wysokość 1,86 m. Cena. Ponieważ to cena była jednym z tych elementów, które pozwoliły osiągnąć Fordowi T tak duży, oszałamiający sukces. Początkowo wynosiła ona około $1000, ale z czasem, kiedy ta produkcja taśmowa mocno się rozwinęła i stała się bardziej efektywna, cena spadła nawet poniżej $300. I tak, Ford T to nie jest pierwszy samochód produkowany seryjnie na taśmie montażowej. Tutaj jeden z modeli Oldsmobila troszkę wyprzedził Forda T. Ale Ford T jest pierwszym samochodem, którego produkcja seryjna na taśmie montażowej była. A jeśli chodzi o tą produkcję na taśmach montażowych, czyli o rewolucji, która naprawdę zmieniła przemysł i to nie tylko przemysł samochodowy, to należy pamiętać, że Ford T powstawał poprzez montaż gotowych podzespołów i nie była to praca jak dotychczas rzemieślnicza, że kilkoro ludzi każdy element powoli montowało w jednym miejscu, bardzo powoli, ale ta produkcja taśmowa była naprawdę bardzo nowoczesnym rozwiązaniem. I co najważniejsze, cały czas rozwijanym, ponieważ o ile na początku, żeby wybudować jednego Forda T, potrzeba było 12 godzin pracy, to po tych zmianach, które następowały przez cały okres produkcji, ten czas skrócił się do 1,5 godziny. Czyli naprawdę gigantyczny postęp, coś dzięki czemu ten Ford mógł mieć naprawdę niską cenę. Szybka produkcja to oczywiście niższy koszt. A koszt to przecież bardzo ważny element, jeśli chodzi o sprzedaż każdej rzeczy. Nie wolno zapominać również o tym, że Ford to jeden z tych pierwszych pojazdów, do którego można było kupić oryginalne części i to w niskiej cenie o bardzo wysokiej jakości. Do tej pory te części, które uległy zepsuciu, awarii, zostały zniszczone, musiały być w jakiś sposób odtworzone. A tutaj Ford proponował sprzedaż oryginalnych części w niskiej cenie, co oczywiście obniżało koszty eksploatacyjne, ale też pozwalało w szybki sposób ten samochód naprawić. Gigantyczny skok do przodu. A jeśli chodzi o niezawodność, to Fordy T, kiedy były produkowane, były uważane za pojazdy bardzo niezawodne. Prosta konstrukcja, proste rozwiązania, do tego bardzo wysoka jakość na ówczesne czasy tych podzespołów, tych, które mogły się zepsuć, to wszystko powodowało, że Ford T był samochodem o bardzo wysokim poziomie niezawodności. A jeśli nawet, tak jak wspomniałem, uległ awarii, w łatwy i tani sposób można było go naprawić, co było naprawdę dużą różnicą w porównaniu do innych samochodów. Oczywiście nie wspomniałem o chłodzeniu, kiedy mówiłem o silniku. Chłodzenie było realizowane poprzez chłodnicę, ale zamiast pompy wody, która pojawiła się tylko w kilkuset pierwszych egzemplarzach, postawiono, czyli rozwiązanie, które miało być czyli na rozwiązanie, które miało być tańsze i bardziej niezawodne. Do tego oczywiście stwierdzono, że zastosowanie pompy oleju i paliwa jest niepotrzebne, więc na przykład paliwo do gaźników trafiało dzięki sile grawitacji. No, tu mogły pojawiać się problemy. Mieliśmy mało paliwa w zbiorniku, podjeżdżaliśmy pod jakąś górkę, to tego paliwa mogło być zbyt mało, żeby dostało się ono do gaźnika. Ale są rozwiązania, są z nimi związane problemy. Hamulce były. Można by na tym skończyć, ale nie były takie złe. Pomocniczy był realizowany poprzez tylnie bębny, a hamulec zasadniczy był on przeniesiony poprzez pasy na układ przeniesienia napędu. To nie był bardzo szybki samochód, więc te hamulce również nie musiały być jakoś wyjątkowo skuteczne, jednak pomimo prostoty spełniały swoją funkcję i oczywiście o to chodziło. Niestety dla Forda T czas szedł do przodu, inni producenci również potrafili zaadaptować rozwiązania stosowane w Fordzie T oraz wprowadzać własne usprawnienia. Oni też szybko nauczyli się, że produkcja na taśmach jest czymś bardzo dobrym. Oni również unowocześniali swoje konstrukcje i w rezultacie w 1927 roku Ford zaprzestał produkcji Fordów T, ponieważ konkurencja była zbyt silna, zbyt nowoczesna i również niezawodna, oferująca swoje produkty po prostu będące lepsze od już, można powiedzieć, troszkę starego Forda T. W ten sposób Ford T zakończył swoją karierę, ale dzięki temu, że był samochodem bardzo popularnym, no ponad 15 milionów sztuk w 19 lat, kiedy te samochody były czymś nowym, że Ford T niejako przetarł ścieżkę innym samochodom. Ford wprowadził na jego miejsce nowoczesny model A, który chociaż na początku miał pewne problemy, to jednak również się bardzo fajnie przyjął, ale o nim może kiedyś. Ten szlak przetarty przez Forda T pozwolił nam cieszyć się tymi samochodami i pozwolił wprowadzić wiele nowych rozwiązań, dotychczas nie tak popularnych, a wiele tych rozwiązań, które były stosowane na Fordzie T, jak się okazało, o czym słyszeliśmy w materiale, stało się niezbyt nowoczesne i zostały one zastąpione przez inne, nowsze, lepsze rozwiązania. To tylko nam jeszcze raz uzmysławia, że nawet te rozwiązania, które były stosowane w pojeździe tak popularnym i stawały się dla wielu czymś oczywistym, czymś, czego się nie powinno zmieniać, również one mogą być zmienione na coś lepszego, skuteczniejszego. Dziękuję za uwagę, zapraszam na inne materiały, zapraszam na mój główny kanał, link w opisie. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.